Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego września na live. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY trzydzieści pięć procent więcej przy wpłacie. Link w opisie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcineczku stu trzydziestu siedmiu złotych do kosy. Zaczynamy dzisiaj odcinek właśnie z takim budżetem i będzie to nasza właśnie droga do koski. Najlepszy kod na całej stronie, czyli oczywiście kod Wowka, dający cztery złote więcej na start, dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, no i możliwość dostania, e, gratisowego skina właśnie przy wpłacie z moim kodem jednego z tych skinów właśnie możecie sobie otrzymać, więc naprawdę jest to fajna opcja. Skiny naprawdę szybko znikają. Ile mieliśmy ostatnio? dwadzieścia, e, skinów tutaj. No znika to naprawdę bardzo, bardzo szybko. E, I co? Zaczniemy inaczej niż zawsze, bo zaczniemy sobie od skrzyneczek bestsellerowych na trybie standardowym. Przy takim budżecie klikniemy sobie Bang Banga. Chyba, chyba, chyba. Tak jest, dobra. Bang, Bang Bang może być. E, dwadzieścia cztery dwadzieścia koszt jednej takiej skrzyneczki. No i co tutaj tym razem będzie? No i taki, zobaczcie, że w porządku trafik. W porządku trafik, więc spróbujemy kolejny raz. Mm, Za kolejnym razem co trafimy? Co trafimy? Co trafimy? Czy będzie A W P? Jest Famas, który już niestety jest gorszy. Już jest niestety gorszy. Ale takiego Bang Banga tak naprawdę może by się strzeliło. No jeden na jeden sobie zrobić takie startowe. Czekajcie, Bang Banga sobie weźmiemy. Mm, Bang. E, dajemy sobie go. Kurczę, no nie mamy ogromnego budżetu, więc dobra, dwie skrzynie. Dwie skrzynie po prostu. Myślę, że powinny wystarczyć, żeby coś tutaj się dobrego wydarzyło. Kurde, no to niezłe skiny, to niezłe skiny. Mm, I słuchajcie, mamy zwycięstwo, ale to nie jest dobra bitwa, absolutnie nie. <clears throat> Skrzyneczka Bang Bang zawiodła nas po całości. Zawiodła nas naprawdę po całości. No ale chociaż zwyciężyliśmy, chociaż zwyciężyliśmy. Nie będziemy dzisiaj z Bang Bangiem współpracować, już o tym wiemy. Eee, eventowe skrzyneczki może? Nie wiem, tego Empire'a ja zbytnio chyba ostatnio nie otwierałem, więc może byśmy sobie kliknęli cztery takie skrzynie na trzyosobowych bitw. Więc też bardzo szybka skrzy-, bardzo szybka bitwa, bo jedynie cztery skrzyneczki, więc to naprawdę powinno szybko pójść. Więc dobra, wrzućmy sobie tutaj tych przeciwników. Nie czekałem praktycznie w ogóle, bo w sumie nie ma sensu, nie ma sensu. O kurde, myślałem, że u mnie jest lepiej, naprawdę myślałem, że u mnie jest lepiej. Aż do sam... O, ho, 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 ho. Co nam tutaj ciekawego się zapowie? Co nam ciekawego tutaj się headshotcik, chyba w trochę słabszym stanie, ale jak najbardziej bardzo dobry skin, jak na skrzyneczkę za jedenaście złotych. Umpik tym razem się zrekompensował i wypadł ten naprawdę taki w porządku. No i dobra, no i to jest dobra bitwa. To jest, słuchajcie, dobra bitwa.
Na taką właśnie czekaliśmy. No i robota została zrobiona. No, jedna dobra batelka i widzicie, że już jest bardzo, bardzo fajnie. Yy, I, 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 i czy chcemy w stickery się zagłębić? Może tak. Dobra, czekajcie, ile by mnie to kosztowało? Dosyć dużo. Dosyć dużo. Sześć skrzyneczek, ponownie trzy osoby, ale zrobię to. Zrobię to, bo ja w tym szaleństwie po prostu widzę metodę. Widzę metodę, która może dać nam dzisiaj sukces. Nie, nie robię cięcia, dosłowna chwila i wrzucamy sobie właśnie przeciwników. Nie będę czekać, po prostu. Po prostu nie będę czekać. Więc leci sobie. Dobra jest chyba tak? Tak jest. Jest fajna. Jest fajna naklejka. E, kolejna, tej nie wiem, ale też okazała się najlepsza ze wszystkich. Więc na razie idzie mi naj... Teraz chyba nie będzie moja najlepsza, co? Nie no, najsłabsza, najsłabsza niestety. I, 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 i moja wygląda jakby coś, no właśnie, jest w porządku. Teraz, no niestety nie. I te różnice naprawdę nie są duże. To nie są jakieś wielkie różnice. No i na koniec sam tracimy, słuchajcie, nasze prowadzenie. No a już mogło się naprawdę to mega, mega mocno nam wszystko dzisiaj rozwinąć. No ale niestety, ostatnia skrzyneczka nas zawiodła. Ostatnia skrzynia, której nie powinno być w tej bitwie. Nie powinno jej być i by było wszystko w jak najlepszym porządku. Więc zostaje nam lecieć dalej. Eee, dawać tą najtańszą. Dawać tą najtańszą. Ja ją biorę. Biorę to najtańsze i wrzucam ją na cztery osoby. Może w tym wypadku wydarzy się coś lepszego. No niewiele nam brakło do zwycięstwa w poprzedniej bitwie, więc teraz zwyciężmy. Właśnie tą i zaczynamy najlepiej ze wszystkich i tu tak naprawdę e, możemy mieć naprawdę świetny początek. No i tutaj, moi drodzy, jest fenomenalny skin. Fenomenalny skin. Jak na skrzyneczkę za cztery czterdzieści to jest naprawdę coś fenomenalnego. To, co trafiliśmy, no ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. Mm. Lecimy tutaj, oj, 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 dobra, coś się jeszcze dzieje. Czyżby najtańsza skrzyneczka była naprawdę tak... Ale minimalne różnice, a ja jeszcze zdobywam kolejnego Royala, więc nie wszystko, słuchajcie, dzisiaj stracone jest. Dobra, jeszcze Nightwish nam siada, co jak na taką skrzyneczkę on naprawdę robi bardzo dobrą robotę. Kolejny raz trafiamy Royala i to w bitwie czteroosobowej. Kolejny Nightwish jest mój, dokładnie taki sam jak poprzedni. No i co się tutaj wydarzy więcej? O kurczę, no i teraz widzimy coś u Isamu. Oby on nie wjechał, wiecie, z jakimś takim...
Dobrze, bardzo dobrze. Nie wjechał z nim na przykład z czymś takim jednym z najlepszych, no nie, no bo
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę jedne, od jednego do pięciu.
wtedy od razu zdobędzie prowadzenie, no i jest świetnie, jest świetnie, sami widzicie, że, że, że układa się nam. Układa się to nam bardzo fajnie. Skrzyneczki eventowe współpracują, więc ja jak najbardziej tą współpracę sobie zachowam, jeśli to po prostu idzie, więc teraz Special Delivery sobie wrzucamy osiem skrzyneczek. Zaznaczamy sobie trzy osoby. No i kolejna bitwa ze skrzyneczkami eventowymi. Skrzyneczkami, które na razie naprawdę dowożą bardzo, bardzo dobrze w tym oto odcineczku. Stevie, co tam trafisz? Co tam trafisz, Stevie? No i jest, słuchajcie, frontside Misty, to nie byle jaki. Znaczy nie byle jaki, jest to field tested, no ale skrzynia za dwadzieścia dwa złote, więc no i tak jest to mega, mega dobrze. No oho, ho, takie skiny monetowe to ja mogę trafiać i mam jeszcze... Dobra, jest szansa na prowadzenie i to dosyć spora. Spora szansa na to, że będzie prowadzić i trafiamy frontside Misty, dokładnie takiego samego jak przeciwnik, przez co obejmujemy prowadzenie. Nie, więc... O kurde. Dobra. Chciałem powiedzieć, że wygląda to na fajne zwycięstwo, ale zostałem właśnie uświadomiony, że będę miał problem, że będę miał problem ze zwycięstwem, więc jeśli zwyciężę jeszcze to, to naprawdę będzie pięknie, ale zwyciężyć niestety się nie udało, a już by to haczyło pod rękawice. Patrzcie, pyk, pyk, plus diamenty, plus daily case'y. Naprawdę haczyło to o świetny odcineczek, znaczy świetny, świetne otwarcie po prostu skrzyneczki, o, w ten sposób. Pójdźmy w metodę najmocniejszej skrzyneczki. Nie, dobra, ja chcę Frania w sumie. Ja chcę skrzyneczkę Frania. Eee, do Frania dorzucimy sobie e, StatTraka i to będzie to. To będzie ta bitwa. To będzie ta bitwa. Franio jak Royalem rzuci, to zaczynamy znowu konkretne bitwy. Jak nie rzuci Royalem, to jeszcze StatTrak ma szansę. Jak StatTrak nie rzuci, no to kończymy odcinek. Więc Franio dosyć średnio rzuca. Co będzie później? No StatTraki też nic ciekawego, więc no niestety jest to koniec odcinka. Ale no dużo rzeczy się wydarzyło, dużo rzeczy się wydarzyło. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.